Witajcie moi kochani, z tej strony wróżka Kalina. Rozłożę dzisiaj karty. Zobaczymy, co tam przyszłość niesie dla Polski i świata. Jaka jest energia ogólna najbliższego czasu, ale też postaram się zobaczyć miesiące marzec, kwiecień, co się zadzieje dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, jaki tutaj jest przekaz. Moi drodzy, zapraszam serdecznie na czytania indywidualne, horoskopy noworoczne, oczyszczania energetyczne czakr, aur oraz odcinania karm rodowych, rodzinnych, bo tym też się zajmuję. Nieraz sobie warto po prostu odciąć takie negatywne energie, ponieważ źle nam się może wieść w życiu pod względem miłości, finansów lub zdrowia i po prostu nie wiemy, jaka jest tego przyczyna, bo ciągle coś się powtarza w naszym życiu, jakaś negatywna sprawa, ludzie czy sytuacja. I nieraz właśnie jest to podłoże energetyczne. Jeżeli odetni-, odetniemy po prostu, no to zobaczycie, jak będziecie chcieli skorzystać z tej usługi, jak wszystko wraca do normy w waszym życiu. I jeszcze również chciałam Was prosić o subskrypcję oraz lajki. No i zaczynamy. Oczyszczamy pomieszczenie z wszystkiego złego. Niech mój Archanioł Stróż połączy się z Archaniołem Wszechświata, niech mi podpowie, co będzie czekać Polskę i świat, marzec, kwiecień dwa tysiące dwudziesty drugi rok, najbliższy czas. Dobrze, pierw może czytanie anielskie. Zobaczymy. Polska, świat, marzec, kwiecień dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Jaka będzie energia? Marzec, kwiecień i tutaj świat, marzec, kwiecień. Energia ogólna. Więc tak, co tutaj sugerują nam anielskie karty? Na pierwszy rzut oka mm, Polska, marzec. Pozwól sobie odczuwać wszystkie emocje. Całe Twoje tęczowe spektrum uczuć przesyła ważne wiadomości i wskazówki. E, czyli my, jako kraj, e, w marcu będziemy odczuwali dużo emocji ze strony świata, e, różne naciski, tak, manipulacje. I ludzie będą obserwować e, po prostu, co się dzieje Natomiast kwiecień pokazuje się, żeby Polska broniła to, co ma, to, co swoje, najcenniejsze. Poznawanie własnej wartości. Jesteś cennym klejnotem Boga. E, czyli w marcu da się odczuć nacisk ze strony świata, a w kwietniu będziemy bronić to, co mamy najcenniejszego w kraju. Taka jest energia. Natomiast w świecie w marcu e, zdrowa komunikacja w związkach, rozmowy od serca i przejrzysta, asertywna komunikacja pomogą zrozumieć i być zrozumianym. E, czyli w marcu e, ze strony świata e, tak jakby ktoś, co zarządza e, tym wszystkim, co się obecnie dzieje na świecie, będzie dużo rozmów na arenie e, tutaj światowej, tak? Różne, moim zdaniem, będą porozumienia, dogadywania się, a coś za coś. Tak tutaj widzę taką e, manipulację przez jakiś też zysk, e, ale jakąś komunikację i energia w marcu mówi, jeżeli e, kraje się porozumieją, e, no to nie będzie tak źle. I w kwiecień pokazuje się wielopłaszczyznowość, czyli istnieje wiele warstw i wymiarów sytuacji lub osobie, o którą pytasz. Czyli to, że jakiś e, kraj, znaczy różne kraje będą się chciały porozumieć, tak? Bo z góry coś będzie zarządzone, ale w tym wszystkim jest wielopłaszczyznowość, czyli istnieje wiele warstw, czyli wiele twarzy tej sytuacji, e, które e, są prawdziwe albo i nie. E, I tutaj każdy kraj będzie musiał się temu przyglądnąć, co tutaj będzie się działo, tak? I później ogólnie mm, wychodzą znowu te życiowe lekcje na całym świecie. Musi się coś unormować, wyregulować, jakby energia musi się oczyścić, żeby był spokój. Ale to nastąpi prawdopodobnie za jakiś czas. Na razie tutaj widać marzec, kwiecień, to będzie rozstrzyganie różnych e, rozwiązań na arenie światowej e, przez różne sytuacje, które będą miały miejsce marzec, kwiecień. I tak pokazuje się tutaj energia tych miesięcy. Zobaczymy teraz, słuchajcie, z rozkładu kart, co tutaj wyniknie dla Polski.
Archaniołowie, podpowiedzcie mi, co czeka Polskę marzec, kwiecień. Już wyleciała karta, to to zostawię. Marzec, kwiecień dwa tysiące dwudziesty drugi rok. To jest główny przekaz, czyli różne wiadomości, nowe pomysły, przedsięwzięcia. No dobra, zobaczymy. Marzec dla Polski. Hmm. Dziwne to jest. Teraz Wam powiem. To mi się skojarzyło. Zawracanie wojsk. Z- zawracanie służb, słuchajcie. Już Wam mówię, co to jest. Hmm. Dziwna sprawa. Nie mogę tego zrozumieć, co widzę i co mi tutaj jest przekazywane, bo jest to dziwne. Słuchajcie, no dobra, zobaczymy. Na razie marzec, co w kwietniu. E, ogólnie karta jest na te miesiące e, nowe sytuacje. E, I tak, dużo jest nowych wiadomości, informacji, sytuacji, e, różnych manewrów, ruchów nieprzewidzianych. E, no dobra, ale wiecie co, co mnie tutaj zadziwiło w kartach? Bo jest w marcu, tak jakby Polska mm, nie była w jakimś takim złym położeniu, bo mm, tutaj jest pomaganie Polski. Prawdopodobnie może, no tutaj pewnie chodzi o Ukrainę. To jest jakieś nowe doświadczenie, w czym będziemy musieli się odnaleźć. Na razie jest takie oczekiwanie na coś, co się zadzieje, tak?
I tu nagle jest śmieszna właśnie sytuacja, że jakby do różnych jednostek w służbach jest dostarczona informacja. I tak, gdzieś te służby jadą po coś, żeby zainterweniować, jakiś jest ruch tych wojsk, tych służb, tak? A nagle poprzez hmm, jakieś odmienienie sytuacji, może jest jakaś niekorzystna sytuacja dla nas, albo nie będzie jakiejś tam potrzeby interwencji, bo jest zawracanie służb i wojsk. I ja tutaj widzę, słuchajcie, jakby wam to pokazać, może na tych trzech kartach. Zobaczcie, mm, nagle wysyłane są wiadomości do różnych jednostek. No i jest ruch, tak, do jakiegoś celu, na coś, po coś. Ale co się dzieje? Zobaczcie, te ryby co pokazują w kartach? Nie, że jedziecie i pomagacie, tylko zawracacie z jakiegoś powodu. Bo coś jest albo niekorzystnego dla Polski, albo coś się wydarzy dziwnego nagle i my się czegoś będziemy obawiać, bo tu jest też w kartach obawa o to, co mamy, o swoje. E, Jest jakieś zawieszenie całej sytuacji i znowu powrót. Nie wiem, co znaczy zawracanie, słuchajcie, czy, bo tutaj jest głównie mowa o, moim zdaniem, służbach. Hmm. Bo tu dalej jest w ogóle taka energia, że na świecie jest coś podpisywane. Bo widzę tak jakby... Hmm, o, wam tu pokażę, bo prawdopodobnie już nie widzicie tego w kamerze, że jest sytuacja, jest podpisywanie czegoś, to jest związane coś na arenie światowej, jakiegoś dokumentu, gdzie jest jakaś w ogóle zmiana i obrót inny całej sytuacji niż do tej pory, który miał miejsce.
Trochę jest z tym, hmm, wiecie co, w stosunku do ludzi jest trochę oszustwa. I nie wiem, czy tutaj nie chodzi czasem też o, Ukra- o Ukrainę, tak? Że ci ludzie, tak widzę takie w ogóle niepokój u nich, ale też hmm, jakby oszukanie ich. I taka pustka u nich w kraju. Um, jakieś takie... Jest bardzo obrotna sytuacja. Um, tak jakby poprzez jakiś dokument na arenie światowej oni zostali jakby oszukani i niezbyt korzystnie na tym wyjdą. No ale nasze wojska i służby zawracają. I znowuż Polska podpisuje jakieś porozumienie z jakimś krajem albo jakiś pakt, coś. To jest tak, słuchajcie, pogmatwane, to, co oni chcą zrobić, że to ciężko naprawdę opisać nawet tą sytuację z kart. Zobaczymy jeszcze na kwiecień, bo to jest bardzo ciekawe. Słuchajcie, co tutaj w kwietniu się zadzieje. Nagle jest jakiś inny obrót w ogóle sprawy. No dobrze, zapytamy jeszcze archaniołów. Kwiecień dwa tysiące dwudziesty drugi, Polska, świat. Co się wydarzy w kwietniu? Kwiecień dwa tysiące dwudziesty drugi. Dalej jest ta wiadomość. Dziwna, <sighs> dziwny przekaz, bo mam takie wrażenie, że są różne kraje i nagle coś zbiega się do jednego punktu.
I dalej jest tutaj podpisanie czegoś. Jakaś ustawa, dokument, pakt, sojusz. Słuchajcie, sama tu się y, gubię z ich podpisywaniem tych dokumentów. Ogólnie jakiś dokument chodzi. Gdzie wejdą hmm, różne kraje. Do, tak jakby ktoś podpisał jakiś dokument. Bo tutaj patrzcie, tak jak na przykład e, ptaki lecą do jednego punktu, tak? E, bociany przylatują do Polski. I to jest coś takiego wygląda, tak jakby ptaki, czyli ja interpretuję to jako różne kraje, wchodzą do jednego punktu, podpisując jakieś porozumienie, jakiś dokument. Coś, co będzie ich łączyło. To też jakieś jest kombinatorstwo, bo to później wyjdzie, bo to będzie z czymś się łączyć, wiązać. Ale niby dalej się pokazują kraje. Nowa struktura. Słuchajcie, takie słowo, nowa struktura mi się kojarzy, bo tu jest karta, że kraje są, nagle coś trafia, znaczy trafia, to tak jakby y, coś się wydarzyło, albo jakieś dokumenty, które miały tutaj y, były podpisane, to jakby nagle te umowy zostały zerwane. Y, I świat, różne kraje wchodzą w coś nowego, co łączy ich do jednego wspólnego celu i punktu i przedsięwzięcia. To jest wyjście z jakiejś sytuacji w kwietniu. Ale mówię, to nieraz z tymi miesiącami mi się lubi tam albo przyspieszyć, albo to opóźniać, dlatego pamiętajcie, że e, jaki ja mam przekaz, to nieraz mówię, on różni się w czasie, albo mówię, przyciąga, albo przyspiesza. Z tą energią jest różnie. Co chcę, to po prostu podpowiada, co mam wam przekazać. No i tu na razie ja widzę tyle. Jest jeden jakiś cel, zamierzenia światowe.
To mówię, tak jak ptaki do jednego punktu gonią za czymś. I tu jest właśnie, o to chodzi, o jakiś dokument, na zawiązanie czegoś. Słuchajcie, bardzo tutaj taka jest ta tajemnicza wizja, pełna znaków zapytania. Hmm, no zobaczymy, co to się zadzieje, bo my chyba swoją tutaj logiką czy przemyśleniami nie jesteśmy w stanie nawet swoją wyobraźnią sobie wykreować tego, co ktoś sobie wymyśla, bo mówię, to jest nagle tysiąc opcji robią i jest nagle zwrot akcji, więc też jest takie zastraszanie ludzi, moim zdaniem, co mi się to też nie, nie podoba zbytnio i moim zdaniem niepotrzebne aż takie nerwy, bo sami widzicie, że nerwy nie doprowadzają do czegoś dobrego, a tylko do obniżenia naszej odporności, tak? I, i tutaj też, no, przez te różne sytuacje, które są nam przekazywane, czy w telewizji, czy tam w radiu i tak dalej, no to e, troszeczkę e, moim zdaniem to ma na celu czemuś służyć, takie zastraszanie. E, I powiem Wam, że hmm, wiadomo, że cała sytuacja na świecie nie jest w ogóle ani za ciekawa, ani prosta i naprawdę hmm, czasem przerażająca. Tak naprawdę mamy cywilizację, a takie rzeczy się <laughs> dzieją, że moim zdaniem niepotrzebne, które nie powinny mieć miejsca już w tym czasie, gdzie tyle przeszliśmy, po prostu przeszliśmy w historii, tak? I powtarzanie czegoś albo znowu tak niszczenie gospodarki, ludzi, kraju, to no nie wiem, no nie ma to trochę sensu lub jak dla mnie, ale wiadomo, że czasem wyższe osoby mają jakiś tam cel finansowy. Wiadomo, że na tym się też i zarabia, ale hmm, też pasowałoby, żeby w końcu kiedyś był tego kres i żeby spokojnie sobie normalnie żyć, bo nikt nie wymaga czegoś więcej.
I tutaj no jest to w kartach naprawdę bardzo takie... Mm, cała ta sytuacja wydaje mi się dziwna, a tym bardziej z tymi wojskami. Dlaczego, słuchajcie, służby zawracają? Ja tego nie rozumiem. Ym, coś naprawdę, bo w wcześniejszych moich wizjach ja Wam mówiłam, że y, będą różne ruchy służb y, i będzie manipulacja duża y, na arenie światowej, przestrach, y, może nawet być doprowadzona y, do tego, że będzie jakiś tam alarm światowy, czyli będzie to mega przestrach. No tutaj jest nagle jakiś zwrot akcji. Słuchajcie, jest zawracanie w ogóle służb. Tak jakby się coś wydarzyło, prawda? Dlaczego zawracają? I też no, ten dokument, słuchajcie, że wszystkie ptaki lecą do jednego, do jakiegoś celu. Jakieś połączenie nowe. Mm. No nie wiem, zobaczymy, co przyszłość przyniesie, co to oznaczało. Na razie póki co y, taki jest rozkład kart, przekaz. Zobaczymy jeszcze, y, jaki tutaj y, przekaz będzie z run. Bo to też nieraz właśnie lubię tą interpretację e, tych e, kart, bo w bardzo fajny sposób są opisane. No i zobaczymy. Energia marzec, kwiecień, Polska dwa tysiące dwudziesty drugi. Marzec, Polska dwa tysiące dwudziesty drugi i kwiecień. Słuchajcie, jeszcze tutaj zrobię świat. Czysta karta wyszła, no dobra. I taka runa. I już Wam mówię, co będzie się w marcu działo. Więc tak, co to oznacza ta runa? Nieświadomość, podróż, reorganizacja, wzrost, a także rozwój osobowości. Powinieneś uregulować bieg Twego życia. Nie wszystko pójdzie gładko, ale teraz możesz przewidzieć każdą pułapkę, ale zaczynaj natychmiast. No słuchajcie, czyli to by oznaczało, że Polska zostanie wmanewrowana w jakąś pułapkę. I może dlatego jest zawracanie tych, słuchajcie, służb.
Jakaś nieświadomość, uczestnictwo w podróży, czyli pewnie w pomocy Ukrainie i reorganizacja, czyli to będzie wszystko takie na, na wariackich papierach. Nagle ktoś będzie zastraszał, coś tam tworzył, tak? Oni będą jechać. No tak mi się coś to kojarzy. No dobra, a słuchajcie, a następna runa, kwiecień. Moc pozytywna, energia duchowa, pomnażanie własnych sił życiowych, odnalezienie swojego powołania celu, właściwa droga życiowa, szczęście, pomyślność, powodzenie w nauce. Czyli tutaj już jakby wycofanie się daje nam yy, jakąś pozytywną energię, słuchajcie. No nie wiem, jak to jest wszystko możliwe, no ale taki jest przekaz. Tutaj świat, dziwnie wyszła czarna karta, jakby nie chciała energia powiedzieć, no ale dobra. Tutaj jest odwrócona runa, no to też chyba nie będzie za ciekawie. Słuchajcie, świat. Tutaj marzec, no to w ogóle jakieś takie dziwne, a kwiecień. Depresja wywodząca się z braku nadziei, złe nawyki, które trzeba przełamać, brak zaufania, blokada. No i słuchajcie, co to może oznaczać? E, złe nawyki, które trzeba przełamać. Może to, co się złego wydarzy na świecie albo się zadzieje na arenie światowej, to nagle będzie tego kres, coś się przełamie, jakaś energia. Brak zaufania. Tak jakby ktoś nie był pewny, tak? Czy różne kraje coś podpiszą, czy wejdą. I blokada. Hmm. Nie mam pojęcia, słuchajcie, czy coś jeszcze się wydarzy, jeśli będzie świat zablokowany, czy jakieś umowy, ustawy podpiszą. To jest już wyższa naprawdę, yy, wyższe jakieś przedsięwzięcie, którego ja na razie nie jestem w stanie zrozumieć. Zobaczymy, słuchajcie, co czas sam przyniesie, co pokaże. Na pewno coś to oznacza, co my jeszcze nie jesteśmy na swoją logikę w stanie sobie wyobrazić. To na pewno jestem tego pewna. E, moi drodzy, na razie tyle by było e, co do wizji. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę dużo pozytywnej energii. E, no i trzymajcie się cieplutko. Do usłyszenia, buziaki.